Chevrolet Corvette C siedem. Chevrolet Corvette to ikona amerykańskiej motoryzacji. W dwa tysiące trzynastym roku zadebiutowała siódma generacja tego niezwykłego pojazdu, kodowo zwana C siedem. Chevrolet Corvette C siedem został zaprezentowany po raz pierwszy trzynastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku na targach w Detroit. Chevrolet Corvette C siedem został zaprojektowany przez zespół projektowy General Motors pod nadzorem głównego projektanta Tommy'ego Conka. Conk jest znany między innymi ze swojej roli w projektowaniu innych modeli Chevroleta, takich jak Camaro i Volt. Corvette C siedem był rewolucją samą w sobie. Zaprojektowany w taki sposób, by znacząco poprawić osiągi i dynamikę jazdy, zachowując jednocześnie charakterystyczny wygląd, który uczynił z Corvetty prawdziwą legendę. C siedem wyróżniała się innowacyjnymi technologiami, takimi jak napęd na tylną oś, aluminiową konstrukcję ramy, czy też lepszą aerodynamiką. Producenci zadbali również o osiągi poprzez zastosowanie silnika V osiem o pojemności sześć i dwie dziesiąte litra, który rozwijał moc nawet do czterystu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Nie można zapomnieć także o wersjach specjalnych, takich jak Z zero sześć czy Z R jeden, które podnosiły poprzeczkę jeszcze wyżej i dostarczają niesamowitych doznań zarówno na torze, jak i na drodze.